Cześć wszystkim, to xswit, witam was w kolejnym odcinku G T A San Andreas. Witam was w tym jakże deszczowym dniu i w G T A San Andreas i naprawdę. Dlatego, że u mnie za oknem deszcz pada. <laughs> Ale cóż, idziemy kolejną misję robić. Mamy do wyboru Sweet, Ryder i Big Smoke. Um, hmm. Pójdziemy sobie do Sweeta, zobaczymy, co on chce tam nam powiedzieć. I standardowo zapomniałem wystartować stopera. No. Oj, przestało padać, jak miło. A, nie mam broni, więc sobie skoczymy na dach. <laughs> Skoczymy sobie na dach po, <clears throat> po broń. Jeszcze do M C zajedziemy po broń też. To będziemy mieli dużo, dużo broni. A, mam jakieś auto? Nie mam skąd. A, to lecimy jakieś auto pożyczyć. Mm, no. E, wracaj tu. Dobra, walić to. E, pożyczamy sobie au-, o, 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 broń, broń, broń. Wszystka broń się przyda. Dobra. I jedziemy do e, <clears throat> Sweetowi pomóc. Myślę, że mi tyle broni starczy. A jak nie, to na pewno na miejscu będzie jakieś... <laughs> e, na pewno będzie jakaś dodatkowa amunicja. Bo zawsze jest. O, my sobie tak o zajedziemy. O, wysiądziemy. Kucniemy i ich taktycznie zdejmiemy. O. O, zasięg. Headshot. W ogóle nie obrywa. Ach, dat zasięg. Ojej, ale ja obrywam. Niedobrze.
Dobra. Mało H P, zbieram amunicję, bo znika już powoli. <gasps> Nie! O, zapomniałem, że tam jeszcze jeden gość jest. Fuck. <laughs> O, to piękny start. Um, tak. <laughs> Oj, ten głupi tutorial jeszcze mnie dobija. No, whatever. Robimy od nowa <laughs> misję. Może tym razem nie zginiemy. Dobra, wiem tutoriale, o co chodzi, bo już nieraz was czytałem. Dobra, jedziemy. No i jak widzicie, nie ma już lag spike'ów, co podoba mi się. E, udało mi się naprawić. <laughs> I cieszy mnie to. Teraz mogę sobie patrzeć wszystkie strony świata i nie mieć e, pięciu klatek na sekundę. Co dalej nie wiem, czym było spowodowane, ale jakoś się naprawiło. No, zawsze jak tam patrzyłem, to miałem lagi, a teraz nie mam. Ups. Ps. <laughs> Karetka kogoś rozjechała. Dobra, to my sobie jeszcze po broń skoczymy. Um, myślę, że jak odcinek będzie to gdzieś dwadzieścia minut, to będzie dobrze. Będzie broń, czy nie będzie broni? Jest broń, to dobrze. No. Jejo. Eee, tu, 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 tu. Dobra, lecimy. No dobra, wiem, nikogo nie ma w domu. Ci, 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 ci. Dobra, jedziemy. Aha, auta nie ma. A, to bierzemy ambulans. <laughs> Szybciej nawet dojedziemy na syrenie. Dobra, <laughs> denerwujące to jest. Um, dobra, do meta nie będziemy zajeżdżać, bo nie potrzebujemy. No, mamy trochę amunicji w tym, o. Myślę, myślę, że mi starczy i tym razem, w przeciwieństwie do ostatniego, nie zapomnę o tym jednym gościu. Jako że mam ambulans, to zrobię jedną rzecz. O, pościg jakiś, lol. E, to było trochę randomowe. Aha. <laughs> Nie ogarniam, co się dzieje. Oj, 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 oj. <laughs> Lol. Policja ma jakieś wybuchoodporne auta. Jeja. Zabiliśmy go. Jeszcze ten, kurde. Jest. Dobra. Idę po ammo.
<laughs> Aha, auto wybuchło se. A, ja myślałem, że ammo będzie, ale nie będzie ammo. Dobra, to wsiadamy do auta czterodrzwiowego. Pięcio, jak to woli mówić. I czekamy na naszych. Aha, gonią nas. <laughs> Ale ja źle nie jeżdżę, ja dobrze jeżdżę. Czekajcie, ja sobie grę przyciszę. O, to jak mówiłem, <laughs> ja źle nie jeżdżę. Ryder chyba najgorzej jeździ. O, wojna. Fajnie. Będzie strzelania dużo. <laughs> Auto się teleportowało. Żadnej kasy, nic. <sighs> Tylko szacunek. Dobra, to tutaj lecimy do Rydera, żeby nie robić cały czas misji od Sweeta. Więc z dwunastej na dwudziestą, dobra, to lecimy do Sweeta. <laughs> A, nie, oni nie będą mieli broni. On ma broń, o. Yeah. Oni i tak nie sza-, szanują, więc tak. Jedź do warsztatu w Willowfield. A dobra. Myślę, że jak pożyczymy auto Sweetowi, to się nie obrazi. Zmienimy mu stację radiową na... Eee... Albo zostawimy mu na Los Santos. Nawet fajna muzyka tam leci.
O Boże. Chyba wiecie, co zrobię. <laughs> Musiałem to zrobić. Każdy chyba, kto grał w G T A, to robił. Oj. Trochę zahaczyłem o nich. <sighs> Nie umiem jeździć. Nie, przecinek umiem jeździć. <laughs> Żeby nie było, że o, X nie umie jeździć. Jeja. Uuu. O Boże, już wiem, która to misja będzie. <laughs> O nie. To jest jedna z najgorszych misji w całej grze. Okej, dobra. Tuning. Eee, dwa tysiaki. Aha. <laughs> Na jeden zderzak mi tylko starczy. Dobra. Zmienimy sobie malowanie. O, na to. Um, wdechy. tysiąc pięćset, tysiąc sześćset. Jezu, jest wszystko takie drogie. Koła sobie zmienię, o. Um, na dolar nie, splot. Um, o, dobra. I hmm. Kolory. Nie. Bas musi być. <laughs> I no dobra, weźmy ten wydech. Jeja, zostało nam siedemdziesiąt dolców. Jak spapramy, to już nie mamy auta. Tego, że już takiego auta sobie nie zrobię, bo nie mam kasy. Więc musimy bardzo, bardzo ostrożnie jechać, w czym ja nie jestem dobry. Bo mi się... Mi się zawsze wszędzie śpieszy. Dobra. Eee... <clears throat> No, tak jak mówiłem, yy, kojarzę tą misję. Nie jest ona fajna, a wręcz jest ona bardzo niefajna. Eee... Nie wiem, czy kojarzycie taką misję, w której trzeba będzie tańczyć autami.
Nie ogarniając, którzy nie grali w grę, pewnie myślą, co tańczyć autami, W T F. Ale ci, co grali w grę, czyli większość <laughs> pewnie osób, to będą wiedzieli, że ta misja to jest zło. To jest wielkie zło. Znaczy ktoś może dobry być w tą <laughs> misję, ale ja nie jestem. Więc jak będę przechodził, to będzie sto procent skupienia. No, już wiecie, o co chodzi. Spacja, zwiększenie stawki, zmniejszenie. Dobra, <laughs> nie mamy kasy nawet, żeby postawić. Dobra, kij, wali się. Jedziemy. Znaczy, tańczymy. <laughs> Nie. Nie zaliczyło mi punktów. No. No, czemu mi nie zalicza punktów? Wytwy? No nie, to nie fair, on już ma sto pięćdziesiąt. Dobrze. Yeah. sto procent skupienia, sorry, że nic nie gadam. <laughs> Eee. Jest! Za pierwszym razem udało się. Uff. Yeah, za pierwszym razem mi się udało. To normalnie dla mnie to jest osiągnięcie, jak nie wiem. <laughs> <laughs> E. I tak bym go zabił. Pewnie go kiedyś tak zabiję. <laughs> Maybe. No, xswit słucha tekstów, o, o czym gadają pierwszy raz w grze. No i darmowa kasa dla mnie. O ty, o ty w mordę. Dobra, niedobrze. Chciałem tylko jego furę, nie? Oj, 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 oj. Dobra, trzeba zwijać, bo mam kasę też teraz. Ho, ho. Dobra, przestałem biegać jak idiota. Eee, idziemy zaparkować auto do garażu, dlatego że nawet fajnie wyszło. A jeszcze kiedyś można się w nim powozić. O, tam policjant był. <laughs> No i teraz może się trochę rozwalić przynajmniej. Um, do kogo idziemy teraz misję robić? Ups. Aha, fajnie. <laughs> Czołówkę miałem, a mi się bagażnik wygiął. Fajnie. Eee, od dwunastej do dwudziestej Ryder mówił. Dobra. Ile mam? osiemnaście minut. Dobra. Lecimy na Rydera jeszcze misję. O, akurat ze Sweet.
Nie umiem jeździć w tym mieście. Jestem tu najlepszym kierowcą. Um, no. Dobra, to idziemy wrzucić to auto do garażu i lecimy do Rydera. Wykonać kolejną misję. Tylko nie pamiętam, co to za misja była. Ktoś dzwoni. A, fajnie, wyścig. E, lubię wyścigi, ale pierwszy lecimy do Rydera. <laughs> Boże. Pamiętam tą misję. Ostatnio sobie grałem. Właśnie ją przechodziłem. Na niej skończyłem. I um, udało mi się ukraść wszystkie skrzynki z domu. Tylko się tak fajnie, kurde, wszystkie skrzynki chciałem ukraść. Kurde, myślałem, że kasy dostanę, kurde, dużo, a tam... A respekt. Znaczy nie, respekt też jest dobry, nie? Ale kasa by się też przydała. A, więc tym razem nie będę was zanudzał a, kradnięciem wszystkich skrzynek. Tylko sobie weźmiemy te cztery tam chyba trzeba, czy ileś. I wrócimy... Wrócimy zapisać grę i skończyć ten odcinek. No, to, to jest plan na najbliższe <laughs> dziesięć minut.
Radio... Playback F M, o. Dobrze, że pamiętam to miasto, to przynajmniej nie muszę co chwilę patrzeć do mapy i o, gdzie mam jechać? Aha, tutaj mam jechać, tylko jadę i wiem, gdzie jadę. <laughs> um. <laughs> Dobra, zajeżdżamy tyłem jak profesjonaliści. <laughs> Po cichu, wychodź ty stary. Musisz zachowywać się cicho. Aha, to coś, w czym nie jestem najlepszy. Robię za dużo hałasu uderzając w powietrze. Fuck yeah. Eee. Yeah, yeah. Okej, dzień jest za sześć godzin. Mamy <laughs> sześć minut, dobra, ale, ale sześć godzin w grze. Mam sześć godzin, żeby okraść czyjś dom. Wow. Idź po kolejną. Fajny trik jest tak, że jak nie macie skrzynki, to możecie po tego trzymać, e, znaczy chodzić na kucaniu. Chciałem powiedzieć na kontrolę, ale nie każdy ma pod kontrolą. I, <clears throat> i wtedy też nie słychać. Tylko się właśnie drzwi otwiera. To słychać. I zaraz leci to w górę. Aha, i nie próbujcie chodzić po tym działku, bo z jakiegoś dziwnego powodu, jak się tylko na nie stanie, to e, to zaraz pełny pasek jest. Nie wiem, czy to bug w grze, czy co. Ale tak jest. Dobra, ja sobie polecę po tą skrzynkę tu, o, żeby później po niej nie latać. Albo ma dwie tutaj u siebie. A to lecimy z dwoma. Znaczy z dwoma? Chyba dwie. Nie wiem. Nie wiem, ile tam trzeba. Wiem, że na pewno nie wszystkie. No, ładnie wyszliśmy, nawet nie... Pasek się nie pokazał. <laughs> Może uda nam się wszystkie wyciągnąć. A nie, bo to będzie zbyt nudne. Już nie wiem, o czym gadać. Aż mi się ziewać chce od tej misji. Eee, aha. Jakaś czapka tam leży, ktoś czapkę zostawił. Płytę. Winylową. Dlatego, że jestem murzynem? <laughs> Dobra, idziemy rozładować. Walić to. Yeah.
Mogę zatrąbić? Myślałem, że... Myślałem, że jak zatrąbię, to ten... To wyskoczy i bym go zabił. <laughs> O Boże. Ryder to jak dziecko. Aha. To powiedziałem, że to G T A San Andreas, że można autem przejechać przez drzwi. Aha, co to jest codzienność? No dobra, wiem jak okradać, to wiem. Możesz wyłączyć ten tutorial. Spadaj tutorialu. Sczytajcie. I znikł. <laughs> O Boże. Hmm, gdzieś to chyba obok jest Caesar. A nie, on jest tutaj dalej, dobra. Mamy dwieście dolców, to chaty za to nie kupimy. E, bo chciałem sobie gdzieś tu chatę obok kupić i skończyć odcinek, ale jednak będziemy musieli jechać. <laughs> A Boże, jak poleciał. Dobra, muszę pożyczyć twoje auto. Dziękuję. Jedziemy. Jedziemy zapisać. Ała. <laughs> Szukamy przy okazji jakiegoś fajnego radia. O. Aha, to nie umie skakać. Nie. Uff, już myślałem, że wpadnę. O, jeszcze sobie amunicję pójdziemy wziąć. Ktoś za kasza tu strzela. Ja chcieć. Jakby miał A K, to bym wszystkich pozabił. What the fuck? <laughs> Widzieliście to? Wow. No. <laughs> Nie będę się nawet pytał. <laughs> O Boże. To teraz jedziesz za mną. Lol, że się nie boi. Um, tak. Czyli mieliśmy dużo broni, skończyliśmy teraz bez broni, bo z... muszę przestać patrzeć naokoło. Bo po... No już myślałem. <laughs> Bo chcieliśmy sobie więcej amunicji wziąć i bugnęliśmy się i zginęliśmy. Czyli tak, e, typowy G T A San Andreas. Nie przejmujcie się. No. Teraz mamy tylko pięćdziesiąt ammo. Ale dobra. Żegnamy się z wami. Żegnam się z wami. Był z wami xswit. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa. Ups, nie ten przycisk. Pa, pa.